BLITE Shoty to generalnie dobre szoty robi, także sub, łapeczka, no i dzwoneczek. Puh.
Zwykłego jajka, które masz w lodówce, on to wykluwa.
Siema, Janusz. Zamknij łeb.
Spokojnie. Dlaczego tak się odnosisz?
Jajko, ale sztosik.
I to z takiego jajka.
Masz, jesteś, jak to się nazywa?
Nie wiem. Człowiek? Mrówka. Zając.
Nie, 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 nie,
Zając. Sarna. Łoś. 5 liter. 5 liter.
nie, nie.
Myszojeleń.
Dwa wyrazy.
No kurde, ty coś co tego.
Dwa wyrazy. Królik.
Instagram.
Nie,
Królik.
TikTok.
nie, nie.
Alternatywy.
To co, jak nasy.
Pikachu. Pikachu.
Spuchnięta mordka.
Ja pierdolę. Nie.
Supermarket.
SpongeBob.
Superman.
Supermarket, nie.
Superman.
Super Mario.
Superman. Superman.
Nie. Tam,
Spiderman.
zapomniałem.
No. Sutek.
Dobrze. Nie. Te coś, co się nagrywa na tego.
A my...
No, dawaj, sukę, bo muszę światło zgasić.
Jupiter?
Na E, co?
Jupiter.
Nie.
Nie. <laughs>
Takie, co się nagrywa na YouTubie, ale zapomniałam, jak to się nazywa, nie? Na S.
Skurwysyn.
No oczywiście, no nie.
<laughs>
Jak to się nazywa, co my każdego się pytamy, czy nim nie jest, nie?
Streamer.
Czy jesteś streamerem?
O, brawo dla twojej koleżanki.
Ja idiot.
Brawo dla ciebie.
Odgadła moją prawdziwą tożsamość. Ja pierdzielę.
Masz Instagrama?
Skuba, no dobra jest. Mam Instagrama.
Ja odgadłam.
A chcesz podać?
No dobrze.
No.
Hi people. Hi people.
Hi people.
People.
People. People.
People.
To się dobrze napisał?
People.
Dobrze napisał.
Pipa.
People.
Pipa.
Jesteś chory.
Jestem chory.
People.
Psychicznie?
Czy fizycznie?
Oczywiście. A to i to.
To? To, to, to?
To i to.
To, to?
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
O, to fajnie.
Po 22 milsze są osoby.
No, jak ty kurwa się przestań nie jeść te chipsy, nie? Ale szkoda, że nawyzywałaś tego TikTokera.
Dlaczego?
Jakbym...
Ale TikTokerów trzeba wyzywać.
Ale tamten TikToker miał loczki.
Ale TikTokerów trzeba wyzywać.
Ale ja chciałam być sławna.
Dzięki. Ja mam TikToka. W sumie ty jesteś sławniejsza.
TikTokerów... Ale ja lubię oglądać kreatywne TikToki, a nie na przykład muzyczka i...
Pierdol się. Ja.
To możesz wbić na TikTok. Ja podłoga
To nie jest kreatywne. Może wbić na podłoga spuchnięta mordka podłoga.
Czekaj.
Dobrze.
Możesz wbić na...
Ale bez E, O, E, I, O. No. Alternatywek mnie zaobserwuje, wiesz o tym?
Tak?
Mhm.
Mhm.
Możesz wbić na podłoga ja, podłoga akro, podłoga na podłoga barierkach, podłoga.
Mhm.
Być.
Jestem...
Wiem, strasznie długo no.
Nie, I don't know.
Wiesz, że taki kiedyś był Fredo?
No, cute.
Patrz. Fajny piesek? Czekaj.
Bardzo. Ja bym takiego wyczochrał.
Jesteś chory.
Mój piesek był kiedyś taki.
Dlaczego? Dlaczego? No czochrał to w sensie, że ten.
A teraz Fredziek
Po uszku.
No.
jest taki.
Pieski to lubią.
On jest gruby. Gruby.
I pod bródką, no.
Tak, Fredzio jest gruby.
Dlaczego?
Fredo jest gruby.
Ciężki.
Gruby, duży.
Nie mówi się gruby, tylko puszysty.
Wiesz, że ja nie jestem leniwa?
Każdy jest leniwy na swój sposób.
Wcale.
Jestem energooszczędna.
To koks.
Robisz streama teraz?
Tak?
<laughs> Tak.
Na YouTubie?
Dokładnie.
To na czym?
No na YouTubie. Na YouTubie.
O ja pierdziu. Pozdrawiam YouTube. Ale sorry, ja tu znajduję przyjaciół, nie? Tak czasem bywa. To kurwa prawda.
Nie.
Tak czasem bywa. Nie, mnie widać!
Nie.
Kurwa, no nie! Znienawidzę cię.
Siema.
Mnie widać, to jest jakiś hit!
Ojeju.
Pieprze, my musimy być sławni. Siema, chcecie ludzie wbić do... Wypierdzielaj mi.
No podałem im twojego Instagrama i teraz możliwe, że ktoś ci coś wysłał.
Mam ci rękę złamać? No Pip dalej mi z tym.
No ale...
Kurde, bo ci walnę cię. O, dostałeś złotówkę. Ale dużo.
50 zł dostałem od typa.
O nie! Mam zobaczyć tego. No dym, boję się.
Tak, dobrze.
Ale wiesz, bo ogólnie ja zmieniłem stronę z donatami, bo...
O ty Przezywa mnie! I ten drugi też, jaki walony downy klauny. Jebał was pies.
Kurwa, no nie. No jestem ulana i chuj wam do tego.
No.
Naprawdę ci mówię. Patrz, wyzywają mnie normalnie.
Dobrze.
To jest jakiś hit.
Ja ogólnie zmieniłem...
Hit, kurde.
Ja zmieniłem stronę z donatami i na poprzednich miałem wysłane więcej trochę. 20, 10 i tam różne takie kwoty.
Oj.
Dzieci śmieci jedne.
Nie no, ja mam bardzo porządnych widzów.
Tu się pierdolni. Nie ma żadnych porządek. Tak, jakby mnie...
Bardzo dużo widzów. 3 ludzie.
Ale zobacz, kto się czubi, ten się lubi.
O, lubicie się.
Właśnie pierdol.
Nie no, podobasz im się. Kto się czubi, ten...
Nienawidzę go. <laughs>
A jest miły typek.
No właśnie, widzisz, jestem miły. Twoja koleżanka ma rację, ona wie lepiej. Posłuchaj się jej.
Właśnie, ja zawsze wiem lepiej.
Ale ci widzowie nie są mili, bynajmniej dla mnie i ja was nie lubię, ja to napiszę.
No nie, kto się czubi, ten się lubi.
Ale serio, możecie wbijać na moje konto na TikToku.
Daria Cieślewska.
Masz problem?
Nie.
No to dobrze. Android, ja pierdziu.
Jaki Android.
Android, nie wiem.
Polecam iPhony.
Nie, ja nie polecam.
Mam tutaj iPhone'a.
A ja polecam. I tu, znaczy tu
A jak ci się kruszy?
Daria. Co kruszę? No kruszę, najpierw mi nie działało nie działał się kurde, nie ładował się, teraz się ładuje, a potem się nie ładował i teraz się ładuje.
Szkiełko.
jesteś czasami złym człowiekiem.
Dlaczego? O, widzicie?
Kto?
On.
Zobaczcie. Jesteście na live'ie, nie? Robicie mi zadymę, ludzie was kochają i zobacz, 7 osób, a było 3. Robisz wyświetlenia, Daria, powinnaś robić w show biznesie.
A.
A widzisz? Ha, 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 kurwa. Siema, tutaj ja...
Dusia.
Zamknij łeb, powiedziałam. Mam jeden...
Siema, Kapiku.
Ona mnie bije!
Jak coś, to są nowe piosenki na Donate, to można sprawdzić.
Nie, Dusia, nie, to usta. Nóżkę, nie. Ona się...
Ale się leje.
Ała, ona mnie bije, nie?
Ała.
Dobrze ci tak.
Ej, dobra. To ja teraz dzwonię po mojego shotera, żeby wbił na live'a i szoty z wami będą, dobra?
Nie.
Będą z wami shot.
Daria, patrz na Insta, no a kto znów mnie będzie wyzywał,
Będą...
No.
no? Dawajcie, dawajcie, wyzywajcie mnie, dawaj, dawaj, dawaj. Ja lubię nudeskami, co Nie, nie chcę dotknąć twojego rudego palca.
<laughs>
Naprawdę. I nie wysyła ci nudesa.
A, moja nóżka.
I Szczepan cię wyrucha na pieniądze, uważaj na niego, jebie cię na pieniądze.
Dobra. Ale zobaczcie. Podgłoś mikro w OBS-ie. Jestem podgłoszony na OBS-ie, tylko po prostu ta oto panienka mnie zagłusza.
Uuu.
Przez ciebie ręka mnie boli.
A wiesz co? Przez ciebie noga i mam odcisk. Nie, Daria nie.
Kością walnęłam. Mam za grubo udo. Bo mnie teraz boli.
Dobra, ja dałem cynk mojemu szoterowi, to będą z wami szoty.
Ręka.
Cieszycie się?
Czyli
Nie wiecie, co to szoty?
Nie.
Coś na S i to też jest coś od streamera.
O ty jebana ci popizdo jebana. O Jezu, też cię lubię.
<laughs> Piszą ci na Insta?
No.
No kurde, kapiku. Co ci przeszkadza? <clears throat> Masz, ściszyłem. Te lochy.
Bochy szczochy.
Tam u góry podałem Insta tej Darii.
Się dobrze czujesz?
To możecie wbić, popisać sobie z nią.
Można pisać.
Sympatyczna.
Tak, z fejmem. Bardzo sympatycznie.
Sympatyczna. <clears throat>
No.
Chamska bole.
Mam 200!
Dobra.
Wbiło mi 200! Jej! Nareszcie!
Świętujemy.
No widzisz?
Idę po soczek.
Dla ciebie. Do której live mikroboczek do 23 może? Albo jak dobrze pójdzie, to nawet po.
Ała.
Dwa, odpisz.
Soczek się skończył.
Idziemy po szampana.
Dobijamy 20 łapek dzisiaj.
Nie mam hajsu.
Klikajcie.
Wypierdzielę ci. Coś jeszcze raz.
Nie tak! Mam całą czerwoną nogę.
Ale dobre szoty będą.
Szpagat, nie no, żartuję. Pół szpagato, pagato, patat.
Ogólnie moja koleżanka jest naćpana, nie?
Ej, zrobicie świecę?
Nieprawda.
Zrobię ci przejście w przód.
Czekaj, ja zrobię.
Dobra, to dawaj.
Za mało miejsca mam.
Siema czarny, siema wariacie, to dawaj rób świecę. Czekam.
Ona robi świecę.
No to pokaż ją, a nie. No jeny, no ile to jest ułamek sekundy, no.
Zakryj dupę najpierw, tak? Zakryj dupę, powiedziałam.
Co ona dupę pokazała?
W pornosach nie robisz.
A ja mam za krótkie spodenki.
No i chuj, rób. Rób.
Mostek?
Rób. Świecę, świecę, świecę.
Pa, robi ta.
Mostek jest fajniejszy,
Rób świecę.
Świecę.
Rób świecę.
wygodniejszy.
Świecę. Świecę.
A ja chcę mostek.
Rób świecę.
Ale on powiedział świecę.
A ja chcę mostek.
No to rób ten mostek.
Nie dość, że jeszcze
To rób ten mostek.
Rób ten mostek.
coś robię.
Rób coś.
To jest hit.
No, <laughs> ona się za...
Oj. O. Dobra.
No, to jest tak, jak się nie rozciągniesz i mieszkasz z osobą.
Cud, że łóżko się nie zawaliło, jak tak walnęła.
Cud, że łóżko się nie zawaliło, tak powiedział.
Tak wbiłem 800 subów, dzięki.
Co za cham. Ja
Dlaczego
Nie moje
zrobię
ham?
UFO.
mostek, czekaj.
Bigos 2115. No to ja. I co?
Będziesz sławna.
Macie... Jaka decha, ja pierdolę.
No będziesz sławna. Po prostu będziesz sławna.
Płaska deska.
Ona jest dechą, to ja jestem, kurde, wklęsła.
Ej, to ten. Podaj jej Insta. Podaj jej Insta.
Patrz duszę.
Nie.
Weź.
Patrz dusza.
Popiszemy.
Podziękuję.
Popiszemy.
Nie podniosę.
I dużo by... Jestem fajny?
Déjà vu.
Nie.
A ile macie lat?
14.
O, to tak jak ja.
Nie lubię cię, bo ty mnie obrażasz.
Ale w którym momencie cię obrażam?
A ty?
Wskaż mi dokładny moment.
<clears throat> Dobrze, że łóżko się nie zawaliło.
Nie masz. Mm-mm. Kiedy ja to powiedziałem?
Daria.
Poproszę o dokładną godzinę, minutę oraz sekundę. Poproszę o to.
No,
Ktoś tam cię pozdrawia.
Kto mnie pozdrawia?
Pyftyk, czy coś.
Piftik?
Bewsztyk.
Piftik to mój ziomo.
Kurwie mnie.
Mój ziomo bandyta, mój ziomo.
Ta. Mój ziomo pedofil. Mój ziomo ci wyru. Dobra, nie.
Wchodzi witam wszystkich tu serdecznie. Wchodzi Michael, robi się niebezpiecznie. Mały M znaczy poręcznie. Ty się mordo ciśniesz, ja się wszędzie, wszędzie zmieszczę.
Idź do śmietnika.
Uuu.
Zmieść się tam.
<laughs> Ty jesteś płaska deska.
Zmieści się.
No chuj, piszą mi. Patrz, piszą mi tak.
<laughs>
Wklęsła decho. Wklęsła decho, nie? To jest piękne.
To dawaj takie, dawaj robimy.
Pozdrów Szczepana. No następny.
Dawaj robimy.
Pozdrawia cię.
Dawaj robimy.
4 ndry.
Ej, robimy, dawaj, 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 do kamerki.
A ja nie wiem, które.
Dawaj. No, bliżej! Aj!
Uuu.
Nie ma.
Uuu.
No to teraz się w tyłek za.
<laughs>
Uuu. Nie, ona mnie bije. Nie. Ona mnie bije.
Jesteś chora.
My nie mamy
Nie.
Uuu, ale piękny.
stylu.
Mamy styl.
To styl ma nas. Eee, kiwaj, kiwaj się, synu. <laughs>
Dawajcie, piszcie do mnie jeszcze, co?
No, piszcie do niej.
Polecam.
Piszcie do mnie.
Ja do niej napisałem wklęsło decha, no i prawilnie.
Spańczy.
Chyba że, ej, ale...
Ale
Ktoś powiedział, że ja jestem płaska deska.
nie do mnie jest, że jestem wklęsła deska.
Do niej. Ej, podaj jej. Ej, dobra, no to...
Nie, nie podam.
Udowodnij to, że tak nie jest.
Nie. Bo tak jest.
To będą do ciebie pisać.
Zarąbiście.
Ej, ja nie jestem płaska deska, bo ja tu mam płaski, a tu spadło.
Ojej.
07?
Co 07?
06 jak już.
No,
Ja pierdolę, czemu same rocznik 07 są na tym drugim? Ja jestem 06.
Ale macie fajne firany.
Piękny, nie?
No.
Takie fajne, falowane.
Skąd macie? Bo ja bym sobie kupił taką firanę. Mi się na przykład podoba. Skorzystałbym z niej.
Mikroboczek.
Mam pytanie, mam rozkminę.
Zarąbista nazwa. Powiedz, że pozdrawiasz Szczepana Android. Android cię pozdrawia.
Dobrze, dziękuję, Android.
Klęsła decho. O megi, ale... O Jezu, przezwał mnie, zaraz się popłaczę, nie?
O, dobra.
Mam zagadkę.
Jaką?
Android.
Jak się nazywa
Daria, Daria, skąd jesteście?
przesolona firanka?
Warszawa.
O kurczę, ty.
Warszawa, Kraków, my łączymy to.
Ja mieszkam pod tą wsią.
Jaką wsią? To jest miasto, geniuszu.
Nie.
Co nie?
Ja z Sochaczewa jestem, możecie kojarzyć, nie wiem.
Przejmujemy
No, kojarzę.
No. Blisko. To ja rowerkiem podjadę po ciebie.
No.
Dobra?
Wbijaj.
<laughs>
Wykurwy.
Tylko czekaj, to podasz
Też się lubię dusić.
No ty pasujesz do tego grubego obok tego blondynka.
Ej, czekaj, Daria, podasz mi wagę? Bo nie wiem, czy ta koparka wystarczy.
Nie, nie podam. <laughs> Wystarczy tak, nie wiem ile waży.
Wystarczy?
A ja bym się przejechała
Niobo.
Na koparce?
koparką. Tylko moje buty by chyba tego nie przeżyły.
To ciebie to mogę na maskę.
On... Widzisz? Nowy brak.
Koparki.
Co? Czat główny? Ja pierdziu.
Czyli ona jest chudsza ode mnie.
Chodzi mi o zwierzę.
W ogóle dlaczego się tak...
W sumie tak jest.
Mam psa. Z jakiego miasta to ja jutro ci rajda.
Mam...
Ja z Sochaczewa jestem, wariacie. Ja mam pieska i dwa kotki. Dwa kotki.
A ja mam...
A ja pobiję. Ja mam 2 psy i 3 koty. I 2 małpy w domu.
O kurde, dobra, czekaj, jakbym przeliczył te wszystkie kury i króliki, to też bym miał więcej. A co?
A powiedzieć ci, ile moja babcia ma kur?
<laughs> No.
I 2 kaczki. I jedną gęś.
Ile? No a i po co jej?
Jednego łabędzia, który obok siebie kichnie.
Po co jej kaczki?
Bo kaczki są fajne. Ugryzła mnie jedna, jak byłam u babci.
No i później takie fajne, że później zjesz z nich paszteta.
Ale się... Nieładnie tak mówić. Wczoraj widziałam, jak ryby chcieli zamordować, to
Tak?
Właśnie, ja chciałam go zwyzywać, ale
było złe.
Ej, a wsadziliście kiedyś kij w mrowisko?
byłam miła.
Nie.
A wiecie, co się stanie, jak się wsadzi kij w mrowisko?
Nie, nie wiem.
A chcecie się dowiedzieć?
Mrówki cię zaatakują.
Nie. Nic się nie stanie.
A co?
Hi. Hi, hi, hi. Hi people.
Ja mam jednego psa.
Siema Kenny. <sighs> Ja mam jednego psa, no to fajnie. Weź Android, ten, podaj jeszcze raz jej Instagrama, to, bo teraz jest 10 osób, to będziesz miała, wiesz co, jesteś ustawiona teraz do końca życia. Jeden cię rzuci, to wybierasz spośród tych i... O!
Ludzie, proszę do mnie nie pisać, czy kocham Szczepana, bo go znam przez 5 minut.
Co?
No jak to?
Czy tam 10?
Zobacz, zobacz. Możesz się mi przyjrzeć. Dokładnie.
Wiem kto...
O!
No, czekaj. No, możesz jeszcze raz. Patrz, muszę zrobić pozę.
Weź.
Akujące.
Bigos 215 215. No tak, jestem Bigos i ciul wam w tyłki.
Tak. Bigos. Bigos.
Ups.
Fanka Whita 2115.
Jakoś. Bigosu.
Pokażę mu suta. Co?
Co?
<laughs>
Dobra. Jak chcecie wbijać na moje...
Nie, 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 nie.
Tak, tak. Podaj, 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 podaj.
Nie!
Powiedziałam,
Podaj.
Czemu?
zamknij się.
Czemu?
Filip do ciebie pisze.
Ale Filip to nie ma.
<laughs> No, będzie miała.
Filip, twój chłopak. Jej chłopak będzie jej zazdrosny. A, walnęła się.
Nie mój chłopak. Podłoga.
Ej, dobra, Ej, dobra, mam...
Sara 2115.
Podłoga karcie.
No, da, tam jest moje imię.
Ej.
Abda,
Dobra.
Rodo powiedziałam.
Dobra, Daria, podaj szybko jej snapa. Ten, Instagrama znaczy.
Snapa?
Snapa, może być nawet snap.
Nie ma.
No to Instagrama, szybko.
Masz snapa? Ma TikToka!
A może...
No to Instagrama podaj! Jej.
Karcia.
Ale da.
No powiedz.
Nie, bo będą do ciebie pisać, a ja chcę być fejmem.
No ogarnij się, Daria! Jeny!
Ale trudno, będziemy się dzielić.
Daria zazdrosna.
Podłoga, karcia, podłoga.
Daria jest zazdrosna.
Podłoga, karcia, podłoga, darcia, podłoga. O, zarąbisto.
Napisz, napisz, napisz na czacie, napisz.
Podłoga?
Zostaw telefon.
Jeny,
F, D, F, D, F, D, F, D.
ona zazdrosna jest.
F, D, D.
Co nie? Daria jest zazdrosna.
No tak, tak bardzo. Tak, chcę być sławna.
Daria jest zazdrosna. Ta, sławna.
Kacia, Kacia,
Tobie chodzi tylko o jednym pewnie.
O sławę, hajs i chuj.
Mhm, proste, że tak. Dobra.
Jakie nie... Dobra, nieważne. Dalej. Zostaw to!
No ale ja muszę się ułożyć wygodnie.
Ugychy.
O nope. Zobaczymy, czy...
Po pierwsze, możesz mnie skipnąć, dobra, ale nie jestem jakby kurwą.
Kurde. Ale dlaczego?
No bo piszą, że jestem kurwą. Wiesz, ile ja osób przez Omegle poznałam?
Ej, dobra. To tam macie insta tamtej drugiej.
Ale pewnie dzisiaj?
Pobawimy się w chowanego.
No kurde, bo ci wywalę!
Ale pobawimy się.
Mi to pokaż, a nie! Ty się jebnij.
Dobra, to bawimy się w chowanego, tak?
O, wchodzi na wagę.
Ale co?
Bawimy się w chowanego.
W jaki sposób?
To szukasz 1-0.
Dobra, skip.